Wielką karierę robi ostatnio żegluga promowa. Nasza pierwsza linia Świnoujście-Ystad pracuje na pełnych obrotach. Od zeszłego roku Polskie Linie Oceaniczne uruchomiły nową trasę Gdańsk, Szwecja, Helsinki. Wynajęty najnowszy prom szwedzki kursuje dwa razy w tygodniu i zabiera do 600 pasażerów. Pierwszy etap, 500 km, 16 godzin żeglugi do portu Nynäshamn w sąsiedztwie Sztokholmu. Przy okazji informacja, na podstawie nowej umowy polsko-szwedzkiej nie potrzebujemy już wiz. Wystarczy paszport i bilet na prom. Kilka migawek ze schludnego miasteczka. Druga część podróży trwa 14 godzin. Nocą zawijamy do Helsinek. Komunikacja promowa służy nie tylko turystyce. To także ważna linia transportowa, z której obok samochodów osobowych korzystają wielkie międzynarodowe przedsiębiorstwa transportu samochodowego. Postój w Helsinkach niestety krótki, tylko 3 godziny. Chyba że ktoś zatrzyma się tu na wakacje. Próbny rok nowego szlaku bałtyckiego PLO skłania do wniosku, że tę linię trzeba nie tylko utrzymać, ale rozbudować.